MMA Rocks, jesteśmy dzisiaj w bardzo nietypowym miejscu. Może na początek pan doktor by się przedstawił, powiedział właśnie, gdzie się znajdujemy.
Znajdujemy się w tej chwili na oddziale chirurgiczno-plastycznym, neurologicznym, gdzie leżą dzieci głównie dotyczące rekonstrukcji plastycznej oraz neurochirurgicznej.
No właśnie, KSW zawsze przy okazji każdej gali organizuje mnóstwo wydarzeń. To wydarzenie jest niezwykłe właśnie ze względu na to, gdzie się znajdujemy. Czy mógłbyś opowiedzieć trochę, jesteśmy współwłaścicielem KSW, czy mógłbyś trochę opowiedzieć, co to jest za akcja i co tutaj robimy, kto z nami jest?
Słuchaj, no rzeczywiście jesteśmy firmą eventową, więc jakby bardzo we krwi mamy, że tak powiem, organizowanie wszelakich eventów. Natomiast oczywiście to ciężko nazwać eventem, no wielokrotnie przez lata pomagamy przeróżnym instytucjom i tu już z panem Janem mamy już no, pokaźną wręcz historię, bo to już ja nie wiem, chyba prawie będzie z 7 lat.
7 albo więcej.
Różne, tak, albo i więcej. No i dzięki tutaj uprzejmości i Tomka Drwala i Mariusza Pudzianowskiego, no jak widać jest jeszcze mnóstwo innych osób i firm, jak choćby DSF, no przyszliśmy choć odrobinę uśmiech na twarzy tym dzieciom, które doznały no, trochę więcej szkody od losu niż my tutaj obecnie i chcemy w jakimś tam stopniu no nie, zrekompensować i żeby ten uśmiech przez ten taki bardzo wyjątkowy, świąteczny okres im na twarzy po prostu wrócił.
No właśnie, KSW nie chwali się za bardzo tą akcją charytatywną, a tutaj wspomniałeś o tym, że to już jest któryś raz. Czy mógłbyś powiedzieć właśnie, na czym polega ta akcja dzisiaj i jak wygląda wasza współpraca przez te lata? I pan doktor oczywiście też się może odnieść do tego.
No ja mogę powiedzieć, że już bardzo nam pomagali, głównie dzieciom, i przywieźli prezenty dla dzieci, szczególnie w okresie świątecznym Bożego Narodzenia. I te dzieci cały czas czekają. Jak im powiemy, że przyjadą do nas z prezentami, to one cały czas czekają, jak gdyby przyjechał do nich święty Mikołaj. I czekają, i czekają, pytają się, jakie prezenty i kiedy przyjadą.
No właśnie, dzisiaj jest Mikołaj, więc to jutro będzie Mikołaj, więc to jest powiązane z tym, rozumiem, tak?
No oczywiście, no przede wszystkim tutaj, no jak widać, dużo prezentów przywieźliśmy ze sobą, ale też i dochód ze sprzedaży ciuchów KSW Skład już od jakiegoś tam czasu, listopada chyba 27 jest przekazany, właśnie będzie przekazany tutaj na szpital i na pomoc potrzebującym i podczas jutrzejszej gali również część tego dochodu tutaj przekażemy. No jest mnóstwo ludzi, którzy wymagają i potrzebują takiej pomocy. Wydaje mi się, że każdy odrobinę może dołożyć tej przysłowiowej cegiełki, no i my to czynimy.
Dziękuję bardzo. Nie wiem, jeśli pan doktor by też chciał jeszcze coś na koniec powiedzieć, to...
To znaczy jest to ogromna pomoc, szczególnie dla dzieci, które są poszkodowane przez życie, uległy wypadkom, jak oparzenia, jak wypadki komunikacyjne, a równocześnie dzieci z ogromnymi wadami rozwojowymi, które my leczymy, gdzie są praktycznie nieleczone nigdzie. Różne wady twarzoczaszki, które my rekonstruujemy, wymagają bardzo żmudnej pracy, dużo nakładu finansowego, no i później rehabilitacji dla tych dzieci. Dziękujemy bardzo, że pomagają nam uśpieniu tych dzieci, w sensie rekonstrukcji, a równocześnie pomagają nam później w radości życia po zabiegach operacyjnych tych dzieci.
Ja tylko chciałbym tutaj dodać i podziękować, <laughs> może to zabrzmi nieco dziwnie, ale mojej żonie, która rzeczywiście tu jest bardzo dużym motorem tych wszystkich akcji charytatywnych, Iwona.
To jest głównie pani Iwona, która tu niesamowicie działa.
Tak jest, tam gdzieś.
Tak.
No, ja również mogę się przyłączyć do podziękowań dla was i w ogóle dla tej całej akcji i zapytać, czy ta akcja będzie kontynuowana i czy tylko w tym szpitalu, czy także w innych szpitalach.
Nie no, wybieramy jakąś z reguły jedną instytucję, no bo nie da się kilku instytucjom naraz, więc tutaj z panem Janem współpracujemy od lat. No nadarzyła się taka okazja, że jesteśmy w Krakowie z galą, więc jakby automatycznie był hasło Prokocim.
Zbliżone. Tak.
No to ja dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Możemy tylko chyba wszystkim dzieciom powiedzieć wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt, dzięki.